Witam w moment, to nie ta gierka. Witam w Mon Bazou, gierce, która odbywa się w Kanadzie. W tej grze od picia syropu, zbierania drewna czy palenia zioła możesz ścigać się z duchami, robić fikołki pojazdami, beczki, a co najważniejsze zbudować z gruza potężny BMW i posiadać najbardziej wieśniacki pojazd na zadupiu. Witam w Mon Bazou. Jeśli film Wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco. Oraz zapraszam na mojego Discorda, link w opisie. I jak zawsze, bez zbędnego przedłużenia, przejdźmy do materiału. Rozpoczynamy naszą przygodę w sypialni. Zacząłem się rozglądać po pomieszczeniu, jedyne co znalazłem to plakat z naszą przyszłą furą, szafę pełną koszul w różnych kolorach i skrzynię, w której nic nie ma. Gdy wyszedłem z pokoju, znalazłem się w kuchni, gdzie była m.in. frytkownica, opakowanie do frytek, lodówka pełna żarcia i syropu, a przechodząc dalej mamy komputer, na którym można zapisać grę, pod warunkiem, że mamy prąd, i do tego przenośną konsolę do gier, na której można zapisywać grę gdziekolwiek jesteśmy. Wracając do gry. Wychodząc na świeże powietrze witają nas dwa pojazdy. Pick-up i nasz złom konik, który jest wzorowany na BMW E36. Po prawej stronie od naszych pojazdów mamy szopę, w których są zadania oraz przydatne narzędzia. Obok tej szopy jest quad oraz wrak buggy'ego, którego musimy złożyć z części znalezionych na mapie. Dobra, skoro wiemy już wszystko na temat tego, co nas otacza, przejdźmy do momentu, gdy zacząłem coś wreszcie robić. Pierwsze w kolejności, co zacząłem robić, to montować części do naszego grata, aby trochę zadań wykonać. Zamontowałem koło, dokręciłem śrubki, później zamontowałem brakujące inne części i parę zadań skończyłem. Jedno z tych zadań polegało na kupieniu pompki do opon, więc wsiadłem do naszego pick-upa i wyruszyłem w podróż do miasta. W sensie, nie licząc tego, że w połowie drogi zamieniłem się w atletę i zacząłem robić fikołki. Ale gdy już dojechałem do miasta, zatrzymałem się obok stacji benzynowej. W środku było dwóch ziutków. Mieli na sprzedaż felgi, siedzenia sportowe, lakiery, zestawy do rdzy, amortyzatory, no i ogólnie rzeczy do samochodu. Kupiłem to, co miałem na liście, czyli pompkę do opon i postanowiłem wrócić do domu. Tym razem bez wypadku udało mi się wrócić. Wysiadłem z pick-upa i zacząłem pompować koła do koniga. Gdy skończyłem, dotarło do mnie, że wydałem prawie połowę tego, co miałem przy sobie, więc postanowiłem, że zrobię kolejne zadanie, czyli ściąć drewno dla naszego brata i przy okazji z nim pogadać. Zacząłem ścinać drzewa piłą łańcuchową, po czym przyciąłem je do pieńków i zebrałem wszystko pod maszyną do drewna. Odpaliłem maszynę i rozcinałem drewno. Potem zapakowałem wszystko na pakę i zawiozłem do brata. Gdy dotarłem na miejsce, dostałem za to drewno 164 dolary. Uznałem, że to całkiem dobry zarobek na start.
Pogadałem z nim i wróciłem do domu. Pomyślałem sobie, a co gdyby tak się spiąć i zarobić na odnowienie koniga? No i cóż, po 3-4 godzinach ścinania i wożenia drewna uzbieraliśmy 20 tysięcy. Tak, wiem, nie mam nic lepszego do roboty. Teraz mając pieniądze, skupiłem się na zrobieniu naszego głównego pojazdu. Pojechałem do miasta na stację benzynową w poszukiwaniu ciekawych części do kupienia, ale że nic nie znalazłem, to przynajmniej zatankowałem. Przypomniało mi się, że wcześniej odbierając z poczty kopertę, było na niej napisane, że mogę kupić części do koniga w nocnym rynku w każdy piątek oraz w niedzielę pod kościołem. Brzmi legalnie. Bez większego namysłu wracałem do domu, aby przyspieszyć czas, zajmując się różnymi innymi rzeczami. Nadszedł piątek, więc udałem się tam wieczorem i nic tam nie było. Pomyślałem, że przyjechałem za późno, więc wróciłem do domu i znowu przyspieszałem sobie czas. Przyjechałem w niedzielę do miasta i tym razem siedział przy czarnym wanie sprzedając części. Klikając na niego, odezwał się do mnie i zauważyłem, że ma limit nad głową, więc pierwsza moja myśl, chłop mi nałożył limit do wydania. W mojej głowie sobie pomyślałem, że mam 20 tysięcy do wydania, nie będzie mi mówił, ile mogę wydać. Więc zacząłem kupować różne elementy i się okazało, że to był jego cel, aby otworzyć swój własny sklep z częściami. I powiadomił mnie, że otworzę go w przyszłym tygodniu. Zamontowałem nowe części, które kupiłem i udałem się do domu. Następnego dnia pojechałem zobaczyć, czy ten ziutek z wana otworzył już swój sklep i moim oczom ukazał się wielki supermarket z częściami. Marzenie każdego fana motoryzacji, aby mieć blisko siebie taki sklep. Od razu zacząłem szał zakupowy, kupiłem nowy silnik, przełożenie na skrzynię manualną, opony sportowe, nowe drzwi, przedni zderzak, tylny zderzak, zestaw neonów, nową gałkę skrzyni biegów i tak dalej. Po zamontowaniu lepszych części nasze auto zaczęło już jakoś wyglądać. A korzystając z okazji, że była późna godzina, to pod tym sklepem odbywały się wyścigi. Zapisałem się do najłatwiejszego przeciwnika i mimo to przegrałem. Wróciłem do domu z myślą, że dorzucę jeszcze trochę części następnego dnia. Kolejny dzień spędziłem pod sklepem, montując pozostałe części, których wcześniej nie zamontowałem. I tymczasowo nasza bestia była skończona. Postanowiłem, że resztę dnia spędzę już na spokojnie przy swoim kamperze, spoglądając na efekt, który udało mi się pozyskać. I tak oto kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco. Do zobaczenia, do następnego. Yo!